Witajcie, witajcie tutaj w mojej magicznej szafie. Osoby, które chcecie zrobić C9, mam w tej chwili dwa zestawy. To są dwa z wanilią, ale jeżeli ktoś chce z koktajlem czekoladowym, nie ma problemu, ja mogę to zamienić. Tutaj jest koktajl czekoladowy. Dołączę Cię do mojej grupy, do mojego czatu. Zostaniesz mile przyjęta i też uzyskasz przede wszystkim wsparcie. Wsparcie osób, które w tej chwili właśnie skończyły, słuchajcie, ten program. Także czekam na wyniki, na relacje. No, a tak jak mówię, tutaj jest właśnie zestaw. Jeżeli ktoś ma ochotę odebrać w Reykjaviku, od razu może odebrać. Jeżeli jesteś poza Islandią, to również do mnie napisz wiadomość prywatną. Piszcie do mnie wiadomość prywatną. Nie musicie pisać pod komentarzem chcę kupić i jak to zrobić, bo ja nie mogę do Was tutaj na TikToku napisać. Jeśli ktoś ogląda mnie na Facebooku, to proszę po prostu wysłać do mnie wiadomość i nie ma z tym żadnego problemu. Także w 9 dni oczyścisz organizm z toksyn, z metali ciężkich właśnie miąższem aloesowym, który warto pić, aby układ immunologiczny dobrze działał, aby jelita działały. I często prawda jest taka, że kobiety, które robią ten program, nie wszystkie, ale większość ma problem z jelitami, nie chodzimy często do łazienki i potem właśnie chwytamy się różnych desek ratunku i przychodzicie do mnie już na samym końcu, kiedy wydałyście bardzo dużo pieniędzy na różne specyfiki, które nie działają, to zainwestuj w taki właśnie pakiet tutaj C9 i może być i pakiet startowy, w nim też jest C9, pakiet startowy, w którym będziesz mieć właśnie produkty do higieny takiej osobistej, łazienkowej i na pewno je pokochasz, te produkty, zamiast inwestować w inne rzeczy w sklepach, które po prostu nie działają. Także przemyśl, pomyśl, napisz do mnie, porozmawiam z Tobą, pokażę Ci dokładnie, jak to działa, opowiem Ci, jakie produkty znajdziesz w zestawie startowym i zdecyduj, czy po prostu nie chcesz kupować później produktów ze zniżką, aby cieszyć się właśnie tym, co daje miąższ aloesowy. Tu zawsze mówię, są puste butelki, żebyście widzieli, to są butelki, które ja już wypiłam i ja nie wyobrażam sobie w ogóle życia w tej chwili bez miąższu aloesowego. To jest podstawa każdego dnia osoby, która chce się czuć dobrze, energetycznie, być zadowoloną i żeby organizm dobrze działał. Także wiadomość do mnie, ten kto chce nabyć zestaw, a jeżeli jesteś poza Islandią, dam Ci link i sobie z linku możesz kupić, a moją właśnie profesjonalną obsługę oczywiście otrzymasz.